Dwa razy przekręciliśmy piłkę, zamiast kontra nie ma, to uspokoić, podać jedynce, żeby ustawiła, to my jedziemy pas i robi się strata, jedna, druga. Teraz tak samo na środku, bez sensu.
Trzy razy krzyczę nowy i ty biegasz po tamtej stronie. Ale uwaga! Hej, panowie, gówniana defensywa! Gówniana defensywa, zbierają, dobijają ich. Panowie, uspokoić grze. Zagramy teraz, ty zagrasz Jacek jako trójka. Starczysz teraz pomogłem zagrywkę. Jacek na pozycji. Paweł, Paweł! Wojtek! Wojtek, patrz! Podanie zmian! Tak, tak!
Już byliście pewni siebie, czy zapewnić siebie, czy tak jak pan mówił, że to jest trudna psychologicznie sytuacja, kiedy niby masz mecz wygrany i musisz pilnować tej przewagi.
O, to jest koszykówka właśnie. Zdarza się taka sytuacja, że
Brakuje koncentracji.
przychodzą różne momenty są w grze. Akurat był taki, że Sportino złapało dobry rytm. Wyszli bardzo mocno, bardzo twardo, bardzo agresywnie.
Wysoko.
Trafili jedną, mieli okres, że był ten faul techniczny, trafili dwie trójki pod rząd.
Tak.
To na pewno dodaje skrzydeł, na pewno niesie drużynę. I oni byli ten moment, na pewno grali lepiej od nas. My troszkę nerwowo, Zwycięstwo najważniejsze teraz.
Ciężkie nogi, bo tak trener mówił, że coś jeszcze świeżości brakuje, ale tak chyba dzisiaj wam starczyło tego paliwa.
No tutaj, no mecz trwa 40 minut, to na treningach rzeczywiście nie wyglądamy jeszcze tak, nie wyglądamy jeszcze w takiej formie fizycznej w pełni, jakbyśmy chcieli, bo czasem czuję się, że gdzieś po prostu brakuje jeszcze, nogi bolą przy przyspieszeniach, że może ciężko przetrenowaliśmy, może po prostu troszkę odpoczynków jeszcze przyjdzie, może przyjdzie.
Mhm. Że goniliście, goniliście ambitnie, nie poddawaliście. Czego zabrakło, żeby to wyszarpać?
Powiem tak, zabrakło przede wszystkim czasu, bo ta drużyna dopiero się komplektuje, dopiero zgrywa, dochodzą co nowi zawodnicy.
Zgrywa. Rosnowski ostatnio.
Rosnowski nawet nie zdążyliśmy nic zagrać 5 na 5, żeby normalnie wkomponować zawodnika w drużynę.
Aha.
Trafili na bardzo dobrego rywala, który dzisiaj zagrał i wykonał kawałek dobrej roboty, z tym, że powiem szczerze, że bardzo słabo, nieskuteczna gra, szczególnie w trzeciej kwarcie, która spowodowała ten odskok przeciwnika prawie na 20 punktów.
Odskok. Na 20.
Prawie na 20 punktów.
Ale jeszcze wróciliście do gry.
Wróciliśmy, bo rozluźniliśmy, zaczęli grać w szybki basket, bo nie można grać tylko w akademicki basket.
Tak.
Tak.
Taki macie skład, no nie za wysoki. Ja wiem, że Wojtek Żurawski potrafi dużo zbierać, pomimo tego, że nie ma tych 2 metrów. Jeszcze będziecie szukać na giełdzie transferowej, czy to już
No nie ma zbyt dużo graczy, nie ma zbyt dużo graczy.
nie ma wyboru?
Pan sam dokładnie wie, że wszyscy wysocy prawie w ekstraklasie, a dosyć późno my zaczęliśmy komplektować skład.
Ekstraliga.
Na pewno będziemy coś jakieś podejmowali ruchy, ale widać, że dzisiaj nam zabrakło właśnie w rotacji takiego mocnego gracza, który by wspierał Wojtka Żurawskiego na deskę, tak.
Na desce. W pewnym momencie wydawało się, że to będzie pewne zwycięstwo, ale trzeba się było troszeczkę dzisiaj nastresować jeszcze w końcówce. Tak, nic nie ma tak lekko w tej lidze, prawda?
To są uroki. Dokładnie, to są uroki koszykówki, nie ma pewnego zwycięstwa, dopóki nie ma ostatniego gwizdka, dlatego tutaj ta końcówka, no, jeden głupi błąd, załóżmy podanie pokarane rzutem trzypunktowym i delikatnie zaczyna się nerwówka. Jeden gwizdek nieodpowiedni, załóżmy sędziego, nie pomyśli, problemy z faulami i mogło być różnie, dlatego no tutaj głębokie ukłony w stronę zespołu, że opanowali te nerwy i udało się odnieść pierwsze zwycięstwo w tym sezonie.
Sokół tak troszeczkę narzekał na ciężkie nogi jeszcze na Mistrzostwach Podkarpacia. Dzisiaj widać było, że zespół chyba wraca już, prawda? Nie tyle wraca, może łapie formę taką fizyczną.
No bardzo się obawiałem tego pierwszego spotkania, tak jak wspominasz, że było bardzo ciężko, motorycznie byliśmy naprawdę przyduszeni, ale już w treningach, jak zobaczyłem zespół w czwartek, że nabiera pewnej świeżości, to już troszeczkę byłem spokojny. Na pewno też martwiły mnie kontuzje przed tym meczem Rafała Glapińskiego i Maćka Klimy, którzy dopiero doszli do zespołu w czwartek. Całe te 3 dni były utrudnioną pracą treningową, nie mogliśmy praktycznie potrenować mocno 5 na 5, przećwiczyć systemu obrony, jak i ataku. Ale no to tym bardziej trzeba się cieszyć z tego, że to zwycięstwo nad mocnym rywalem udało się w pierwszej kolejce odnieść.
Nad rywalem.